Siemaneczko, z tej strony Anty, a dzisiaj zaczynamy przygodę z grą State of Decay.
Listen, asshole. We, we don't
Jeżeli się pomyliłem przy nazwie, to przepraszam. Jest to gra o zombiakach, typowe zombiaki. No, kto w dzisiejszych czasach nie oglądał filmu o zombiakach, jest naprawdę kurwa nie, nie na topie, że tak powiem. Co mnie zaciekawiło w tej grze, no na pewno oglądam oczywiście to na innych kanałach grafika i ogólnie no jak dla mnie taka zabawa z zombiakami, można im tam łeb rozwalić i w ogóle zawsze było zajebistą sprawą. Wcielamy się w postać jakiegoś kuźwa mini afro, kurwa murzyna latynosa z jakimś Don Carlosem, kuźwa czerwonoczapkowym. I widać graficznie fajno, fajno to wygląda. Jakieś zombiaki można pozabijać. I nawet kuźwa komuś się zechce, to bączka puścić pod wodą, także takie wynalazki, takie sprawy. <clears throat> Zobaczymy, co tam gra przyniesie. Mam nadzieję, że jeżeli się uda na czasie wszystko wyrobić, to będziemy nagrywać. Nagrywać każde misje. No, nie mówię, że będę do końca w tą grę grał, ale jeżeli mi się spodoba, wam się spodoba, tylko ustawię jeszcze czułość myszki, jeżeli znajdę to gdzieś tu. Kontrol, nie, kuź, gdzie to było? Ten, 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 ten. Na początku miałem za wolno, teraz za szybko. Tak jak mówiłem, na pewno wszystko polega na tym, żeby
Hold up.
powybijać wszystkich tych kuźwa.
Shit, these guys look messed up too.
Yeah. Stay low and keep quiet. Maybe we can get past them without being spotted.
Ty kurwa, on miał moją bluzę ubraną. No temu to się teraz pogibało. Oczywiście można unikać tego zabijania, po prostu wystarczy się schować za kamieniem. Nie wiem, czy to coś... No ja się schowałem, ten typ niestety nie. Ale no niestety takiego aktora mi przydzielili, także <laughs> zobaczymy co i jak pięknie. Lecimy mu w kak kask dać. I... Ale kurwa fatality.
Listen, asshole. All right, we, we don't want any trouble.
Normalnie jest moc. Dlatego lubię już tą grę. Czemu im się tak kaski... Temu chciał chyba karka skręcić. Oj, tu chyba kogoś zabili, także... Patrz kurwa, orzeł dyzio. Zostaw, on jest mój, no. Kurwa mać. Sorry za przekleństwa, już nie będę. Wiem, że to oglądają osoby nawet trzynaście, więc wypadałoby nie używać tyle słów. Oczywiście shiftem sprincik po lewej stronie nam pokazuje nasz, że tak powiem, wytrzymałość. Jeżeli się zmęczę, pokażę wam to pokazać. Spróbuję wam to pokazać, niech to... No nie chcę się zamęczyć, o.
You're wearing yourself out.
Jeżeli mi się uda. Nie udało mi się. Jab- Można po prostu ugryźć jabłko, coś w tym stylu, także żeby zregenerować naszą wytrzymałość.
Help me put this against the wall. We need to clear a space for the wounded.
Wchodzimy do haciendy.
Wendell, start doing an inventory of whatever medical supplies we've got. We're gonna need it.
Nie wiedziałem, czy te napisy wyłączać, czy nie, czy wam to będą przeszkadzać. Jedynie może ktoś napisze w komentarzu, jeżeli w ogóle ktoś to będzie oglądał.
Man, can anybody tell me what the hell is going on?
What's going on is there's more of them up here than I expected.
Więc pierwsza misja, no wchodzimy do jakiegoś tam domku, kuźwa, jeden dyzio makaron zbiera z podłogi, tamten patrzy na karalochy, <laughs> na karalochy w oknie,
We need to sweep the rest of the cabins for survivors. I've got injured people here I have to tend to.
Okay, we'll see what we can do.
także co nam pewnie każe, z tego co wiem, to musimy udać się na jakieś radiostację czy coś takiego.
We will? I appreciate it. There's a water tower out back that has a good view of the campground. Might be worth your while to climb up there and have a look around first.
A co dalej, to zobaczymy. No jak widać w pokoju ładna rozpierducha.
We've got some supplies in the locker over there. Take what you need and stay safe out there.
M, włączamy mapę. Mam udać się prawdopodobnie tam. Tak, tak, to leciało dobrze. To pizgamy wrotki. Na co ona tam patrzy?
It's another beautiful day.
Ta, można pogadać.
Don't be a stranger. It's another beautiful day.
Czy pójdzie ze mną? Nie, co ty. Już taka ona mocna nie jest. Dobra. Lecimy. Jak widać, jest to jakiś park, nie wiem, kuźwa, jak to by to nazwać po naszemu. I zamiast bobrów, ciulu mulu są kuźwa jakieś tam zombiaki. Ten jest mój dyzio, zostaw mi go. O, ten to by wszystko łapał. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, czy od każdego zombiaka jest jakiś, że tak powiem, ex.
You want to know what worries me? They're setting up an infirmary in there.
No biegnę dobrze, to co mi tam wciska?
Like, why aren't they taking these people to a hospital or something?
I don't know, man. Whole situation's pretty messed up.
Jeszcze tak znał trochę ten angielski, potrafiłby to wytłumaczyć, przetłumaczyć.
You think? What's next? Razor wire and guard towers?
That's not a bad idea, actually.
No ale zawsze dobrze, że kuźwa ktoś tam z nami może sobie pobiegać, co nie?
We need to make things safer around
Tab Z. No i tu mamy ładnie ekwipunek i takie inne sprawy. Ale to zobaczymy później, o co chodzi. Yy, ja się cofam. No to zajebiście. Czekajmy, czekajmy, czekajmy. Gdzie ja tu miałem biec? No to się teraz zarąbałem. No ale czemu mi to pokazuje? Dobra, to ja może na szybkości tam się przebiegnę. Hmm. Czy ta strzałka zielona u góry pokazuje północ? Nie, no ona znikła teraz. Może czegoś nie zabrałem stąd? Kurwa. No to zaszalałem.
Tak to leciało. Dobra, postaram się. My jesteśmy tutaj, mamy dojść tam. No i teraz jak widzicie, ta strzałka piździowata się przesunęła. Po prostu wystarczyło zaznaczyć na tej minimapie, gdzie mamy iść. I tego. Siemanko Roman. Siostrzeniec przyszedł, także za chwilę będzie też tu. Dobra, lecimy dalej w to. Kacper, ale weź wtedy drzwi przymknij.
I need a breather.
Młody. Dobra, chwila, sorry. Nie no. Dobra. Pizgamy wrotki, lecimy dalej. Mam nadzieję, że trochę komuś się spodoba ta gra. Że może nie będzie całości oglądał, no bo to kuźwa. Lepiej oczywiście samemu pograć, niż oglądać. No ale... Dobra, dotarłem, zobaczymy, co tu chodzi. Jakiś tam krwawa Mary zęby cztery leży. No i zobacz. Widziałeś chyba, jak mnie ujebała? Ty nie... A, nie miałem przeklinać. No to niestety. Ty, ale oni kurwa z ziemi powstają? Czy oni sobie tak... No zetka. Nie wiem, o co chodzi z tą zetką. Ale zamulam przy tej grze, no... Ło! Jest mocno, nie? Czekaj, bo się Dyzio zmęczył. No jakoś to jabłko się tu brało. O, miałem, nie? Czekaj, kuźwa. Zaraz, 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 zaraz. Znajdziemy to jabłko, znajdziemy. Ja wam mówię, zaraz będzie jabłko. Jabłko nie będzie jabłko. Kurwa, było jabłko. I co teraz? Jedynka?
Nah.
Nice, no to dojebał. Dobra, miesza z tym. Musimy tu chyba wejść do tej haciendy.
Well, today went downhill fast.
No shit. Any chance we can just...
A little vision
Ja wiedziałem, kurwa, widziałem to.
Where were we?
No shit.
Wszystko było widać przez szybę.
Any chance we can just hole up here with the last of the tequila until this all blows over?
Oczywiście, kuźwa, jak w każdym filmie zawsze musi tu być jakiś kurwa zombiak.
Somehow I doubt it.
Yeah. Me too.
No i co? Dotarliśmy tu, oczyściliśmy. Jakaś wskazówka. Nie ma wskazówki, tak?
Dobra, widocznie kuźwa ze strzałeczką się udamy. Czekajcie, poczekajcie. Pierwszy raz to gram, także rzuciłem się naprawdę na głęboką wodę, bo od razu nagrywać z pierwszej gry. No wchodź! Nie pytaj się, w co gram, bo nie znam nazwy. Coś tam, coś tam. O tych zombiakach. Zobacz, tu mam teraz. O, przywitałbyś się, nie?
Siemanko wszystkim, siemka.
No, siemanko. Miałem do jakiejś haciendy wejść. Co to kurwa znaczy, oznacza? Nie wiem, dobra.
No nie wiem, ja student nie jestem, nie?
No i dobrze, bo ty tam Oxford kończyłeś, to wiesz. Gdzie jest tu mapa? Dobra, to ja na chwilę to może przerwę nagrywanie. Jak obczaję, o co tu chodzi dalej, to... Albo kurwa, czekajcie. No ty się wsuń dupę, bo cię zniszczę psychoanalfabetycznie. Chyba chodzi o ten domek, co?
Jak masz klucz, to wejdziesz.
Z bara pierdolę, zobacz, kurwa. I za drzwiami oczywiście jebane zombiaki, kurwa, i fatality.
You're not alone.
To słychać, kurwa, słychać ich za ścianą. A ja tu macham jak pojebany. Dawaj do lodówki. Co ja tu, kurwa, chłodzenie włączyłem? Brzytwa. Panowie, jest brzytwa. Będziemy nakurwiać brzytwą. Dobra, pojebało ich. Może będę... Mam nadzieję, że ten mi dupę obsłania. Muszę przeszukać chyba tu mieszkanie całkowicie. Full. Mieszkanie, domek. Te tam, kurwa.
All quiet.
Pasem. Myślałem, że go pasem, kurwa, bije. Jest pojebany, kurwa, czy jakiś teraz psychoanalfabetyczny? Dobra. Szukamy, szukamy następnej rzeczy.
Okay, I think that's about all there is to find here.
Narkotyki.
To jest talk!
Right, let's get the hell back to the ranger station.
<laughs> Dobra, to chyba wszystko.
Get out of here.
I znowu?
Hear that?
Gunshots.
M, M, M i mamy gdzie biec?
Guess we're not the only ones having a bad day.
Tutaj, tak? Czyli klikamy. Lecimy na całej piździe. Ogólnie Kacper fajna grafika, nie? Zobacz, jakoś to wszystko wygląda, także daje radę.
No jakoś ja, nie?
To była twoja koleżanka z klasy, także się nie przejmuj, już jej nie ma.
I need a breather.
Postaramy się to jabłuszko wciągnąć. Kuźwa, no nie wiem, raz mi się...
Jakie jabłuszko?
No regeneracja jakoś wytrzymałości coś mi daje. Ale jak to użyć? F. No i masz, batona wjebałem. Dobra, lecimy dalej. No, tak jak widzicie, no grafika naprawdę jest dobra, fajna. Zombiaki też są jako tako inteligentne. Za chwilę dam się może upierdolić po same szyję. Po samą szyję, od szyi do pasa. Zobaczymy jak to w późniejszych etapach. O, ale mu zajebało. Tylko szybko postać się męczy, nie wiem czemu. Skopa, kurwa, na klatę. Nigdy we FIFA nie byłem dobry, ale może i zacznę grać. Ile ja już to nagrywam? Z jakieś, nie wiem ile. Z dziesięć minut na pewno. Mam taki jakiś, kuźwa, francuski młotek. Z wyższej półki, kuźwa, w Carrefourze.
<laughs> Dedzik.
Dzika nie będzie, tu się kurwa nie umiera, tylko zamienia się w zombiaki. To wy...
A jak się zamienisz, to co? Koniec gry, ja?
Tu gameowe, kuźwa, i zacznie grać w coś inne, wtedy będzie.
A no nawet.
Ty tam mnie ktoś woła, także pizgamy na szybkości. Gdzie pobiegł do przodu? Czy ten tu mnie wołał?
Co ty musisz tu ocalić kogoś, czy co?
Jestem, kurwa, no chyba kogoś ocalić, nie wiem, no.
Co tam wpieprzają trawę?
Ja cię pierdolę, widzicie to?
Nasierają, co?
Ty, oni w jednym sklepie się ubierają.
<laughs>
Ty, ale czemu ja nie mogę bić? Kurwa, co to teraz on tu tańczy?
Kłoda.
Holy shit, dupeczka!
Shit, are you okay?
You mean aside from being lost in the woods, attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die?
Ona by jak kurwa tu na pontonie jakimś przypł...
Yeah, I'm
Ale jak ją nosi, nie? Z nogi na nogi aż chodzi.
Sorry I asked.
No.
So, is it this bad everywhere?
Pogadali, pogadali.
Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger
Czytaj, żebyś wiedział, nie?
Tak, tak.
station that seem to know what's going on. But we didn't have time.
For orientation.
Well then, let's get the hell back down.
Chyba będę razem z nią biegał, to znaczy za nią.
You wanna take point, or should I?
M, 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 M.
Where'd you come from, anyway?
Me and a couple guys from the unit came up here to do some deer hunting.
Tu, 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 tu. Chyba tam mamy biec.
You in the army? You don't miss much, do you?
Chyba tak.
Anyway, we were on our way back when those psychos rushed us out of goddamn nowhere.
Dobra, przestań pierdzielić tyle, kurwa. Kolegów szukasz? Nie dość, że cię
You see that? You
Kiss my
uratowałem, to jeszcze mi tu będziesz
see the strand?
ass.
dupę truła.
Do the math.
Good stuff. Well, shit.
Yy, dobra. Sorry, sorry. Biegną za mną, czy nie? No kurwa, oni sobie idą. Także trochę się pobiega. No nie jest to gra na pewno na chwilę, bo jeżeli kogoś to wciągnie, to trochę tego biegania jest.
To posiedzi, nie?
Tak jak mówi tutaj młody, że biegania jest.
I need a breather.
No i się zmęczy taka, nie? Nie wiem ile tych jabłek ogólnie.
To pozrywaj jagody jakieś, nie?
Tu nie ma chyba jagód. Ogólnie później będzie, że zbieranie żarcia i takie coś, żeby przetrwać. No chyba, że będę całe życie kurwa czołgał się po tej ziemi.
To jakaś wyspa, czy co to jest?
Nie wiem, przypłynąłem tu na jakichś kajakach. Na kajaku z tym zielon-, z tym dyzią, z dyziem w czerwonej tej.
Czy tu musisz kogoś ocalić chyba?
Nie mam pojęcia. Dobra, gdzieś tam dotarłem.
Początek dopiero, czy co?
Początek, początek. Także pierwszy odcinek miał być taki zapoznawczy z grą, no co ja mogę tu więcej pokazać, jak ja to, to pierwszy raz gram. Ale chyba mamy wrócić.
That ain't gonna work.
A nie, tu mamy iść, tak? To wspinamy się.
Looks like a good vantage point up there.
Jeszcze wyżej? Kuźwa, tak jak u nas. Yy, tu, tu, tu. I tu mamy co? Postać sobie, tak?
Coś u góry ci pisze, coś możesz zrobić. Przytrzymać coś chyba musisz, o.
I'm there. Gonna take a look around.
Aha, mamy popatrzeć na te, ale... Ale...
To chyba musisz tu postać jakiś czas przeżyć, czy coś w stylu.
Musimy znaleźć takie... Kurde, jakby mam to wytłumaczyć. Znaki zapytania. Jak to było? Mm, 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 mm,
No ja ci nie pomogę, nie wiem, o co chodzi.
Kurde, jak to leciało? Ja to widziałem na jednym z filmików, że trzeba było po prostu skierować
O, zombie widzę.
kamerą. Gdzie zombiaka widzisz?
Po lewej, widzisz?
Aha, tam.
Za drzewem.
Kurwa, za bardzo czułość myszki ustawiłem.
Przy... A może tu chodzi o to, że nie możesz im pozwolić dojść.
Nie, miałem, nie, nie.
Tych.
Yy... Jak to szło?
That ain't gonna work.
Coś tam było, że masz F wcisnąć. Spojrzysz może na to, masz i F wcisnąć, coś takiego? Na taki budynek na przykład?
That ain't gonna work.
Nie.
Can't do that right now.
Wycelować na ten.
O, w te miejsca muszę, to wiem, w te znakiem zapytania, ale...
No daj.
Ale czym to potwierdzić?
F?
Can't do that right now.
No weź na to najedź.
No nie idzie, no mam.
Celownik, ale celownikiem musisz. I celować to.
Can't do that right now.
Ale... W...
Can't do that right now.
No i weź wyżej. Tą kropką na tym.
Ach, tu jest kropka. Ja głupi kurwa tej kropki nie zauważyłem.
A, i masz. Le następny.
Jakie... Ja no musicie mi wybaczyć przez tą minutę, dwie zajebania. Ale niestety kurwa starzy ludzie tak już mają. Mamy znaleźć parę punktów, tak powiem, orientacyjnych.
There we go.
Postaram się szybko to nadrobić, także...
Jeszcze z trzy chyba będą.
No odsuń dup... Patrz, kurwa, zombiaki są wszędzie.
Masz tam po prawej, weź. I tu.
No i widzicie, młode oczy jednak są lepsze, jeszcze coś znajdziemy. Tutaj na dachu.
Jest, na dole.
I... Kurwa, znając życie, przeoczyłem coś.
No, ty. No.
I think I've seen enough for now.
I very good.
Musisz to teraz bronić, czy coś takiego?
Teraz włączamy M-kę, czy coś się pojawiło. Musimy dojść tam, także...
Bliziutko.
No posuń dupę.
What's the word?
Co za wafel.
So long.
No i wejdzie mi tak, no zobacz. To jest ta lu ludzka stono...
Jeszcze mu dupę liżesz.
stonoga. Dobra.
Can't do that right now.
Dojdziemy do domu i to chyba by był już pierwszy. Sorry, sorry, bo na shifcie to robiłem, także... No mały nieogar jest, ale chciałbym to, żeby było jak najlepiej zrobione.
What the hell?
I thought you said you had survivors holed up again.
I chyba ich wyjebało całkowicie, ktoś ich tu zagryzł.
They were fine just a minute ago.
Well, obviously not anymore.
Guys, guys, come on. We gotta at least check the place. Somebody might have survived.
Może ktoś przeżył, tak?
Musicie, musicie gdzieś iść.
No dobrze. On go tam sprawdza, ja nie mogę nic zrobić. Czy ktoś przeżył? Ja coś czuję, że oni zaraz wstaną i nas zaczną nas...
Gone.
Yeah.
Leginsy są, widzę.
Poor bastard.
Ale czy ona miała torbę na plecach, jak z nami rozmawiała pierwszy raz?
Well, looks like he's got a wallet on him.
Chyba nie.
Chyba miała.
What the hell, Ed?
Chyba nie miała.
Check his I D, for Christ's sake.
O, już go tam gryzie. Widzicie? No jakbym dobry hollywoodzki film oglądał.
No i po koledze.
Także...
Off, get it off, get it off!
Ratuj go.
Kopna, kurwa.
No co, on go pogryzł i teraz to będzie zombie, nie?
That guy was dead. I swear to God, that guy, he was dead.
I kolejny filmik, także po tym filmiku
How the hell does that happen?
I don't know, man.
zakończymy pierwszą część z tej gry, także jeżeli się podobało, łapka w górę.
It doesn't make sense.
We can't stay here.
Może nie było to bardzo profesjonalne, bo pierwszy raz nagrywam z takich gierek.
Come on, let's grab what we can and get moving.
Także czekajcie na następny odcinek, na pewno się pojawi i trzymajcie się ciepło. Narka, cześć.